Cześć kochani, jesteśmy właśnie w Disneylandzie. Jak widzicie, pogoda mi nie straszna i właśnie zaczynamy zwiedzanie. Czekają nas różne atrakcje i zobaczymy. Zamek jest tak piękny, że totalnie mogłabym tu mieszkać. Jak widzicie, różowy króluje, są Macademian i w ogóle. Także Walt Disney żyga tęczą. W Disneylandzie wszędzie unosi się zapach lekkich słodyczy, popcornu i muzyka, która rozbrzmiewa dosłownie z każdego głośnika umieszczonego w najdziwniejszych miejscach, w krzakach, w restauracjach, w kamieniach. To wszystko buduje niesamowitą atmosferę i ludzi jest bardzo dużo, pomimo tego, że cały czas pada deszcz, to jednak nie przestają się tu zjawiać i dzieci, i dorośli. Mam nadzieję, że ten niezwykły dzień, który tutaj Wam pokazuję, spodobał się Wam tak samo jak mnie i życzę wszystkim, żeby mieli okazję chociaż raz w życiu tu przyjechać i spełnić swoje dziecięce marzenia. Tymczasem Was żegnam i do zobaczenia w kolejnym vlogu.